Kame on the beat.
W życiu zdarzają się niewypały. Cały świat nie jest czarny. Mordo, znajdziesz sobie jeszcze miłość. Szukaj po prostu dalej swojej miłości. Zapomnij, mordo, o tych fałszywych dziewczynach, bo one są takie jak balladyna. Do tych, co zrobiły ci nadzieję, karma wróci bezlitośnie. Ale zapamiętaj jedno, mordo, że nie warto się poddawać. W życiu zdarzają się niewypały.
Kame on the
Cały świat nie jest czarny. Mordo, znajdziesz sobie jeszcze miłość. Szukaj po prostu dalej swojej miłości. Zapomnij, mordo, o tych fałszywych dziewczynach, bo one są takie jak balladyna. Do tych, co zrobiły ci nadzieję, karma wróci bezlitośnie. Ale zapamiętaj jedno, mordo, że nie warto się poddawać. Marzenia są dla wszystkich. Miłość też jest dla wszystkich. Jeżeli masz chęci, to nic nie jest trudne. Wtedy żadne marzenia nie są arcytrudne. Jeżeli te dziewczyny patrzyły na wygląd, to miej na nie po prostu wywalone. Marzenia są dla wszystkich. Miłość też jest dla wszystkich. Jeżeli masz chęci, to nic nie jest trudne. Wtedy żadne marzenia nie są arcytrudne. Jeżeli te dziewczyny patrzyły na wygląd, to miej po prostu na nie wywalone. Jeżeli ktoś ci mówi, że się nie nadajesz, to po prostu go nie słuchaj. Rób to, co ci wychodzi najlepiej. Niech się zajmują sobą ludzie, będzie lepiej. Przecież każdy ma swoje życie, nie dawaj się okraść bandycie. Nie jedna szmata wokół mnie się owinęła i deklarowała, że jej miłość mnie nie minęła. Że kocha, że szczerze. On książę na rumaku i weźmie go zaraz, choćby nago w krzaku. Marzenia, marzenia i miłość wokół nas. Ty jesteś i ja, nie liczy się czas. Ona w pamięci, dla niej serce me, a reszta dwulicowych szmat niech pogardzi się.
Marzenia są dla wszystkich. Miłość też jest dla wszystkich. Jeżeli masz chęci, to nic nie jest trudne. Wtedy żadne marzenia nie są arcytrudne. Jeżeli te dziewczyny patrzyły na wygląd, to miej na nie po prostu wywalone. Marzenia są dla wszystkich. Miłość też jest dla wszystkich. Jeżeli masz chęci, to nic nie jest trudne. Wtedy żadne marzenia nie są arcytrudne. Jeżeli te dziewczyny patrzyły na wygląd, to miej po prostu na nie wywalone.
Kame on the beat.